Cześć! Fajnie, że możemy znowu się widzieć. My wyobrażamy Was sobie tam po drugiej stronie obiektywu, Wy już nas widzicie, ale Ciebie, Kuba, widzę. Dzień dobry.
Bonjour.
Fajnie, że będziemy mogli kontynuować naszą przygodę i podróż po Księdze Wyjścia. Zanim przejdziemy do kolejnego fragmentu, który będziemy czytać, mam dla Was wyzwanie, pytanie, prośbę, abyście się zaktywizowali w sekcji komentarzy. Dajcie nam znać, który do tej pory odcinek był dla Was najciekawszy, najfajniejszy, która być może myśl była najbardziej wyjątkowa, która sprowadziła Was do największej refleksji, albo w ogóle cokolwiek, co przez ostatni...
Też najtragiczniejszy możecie napisać też.
Też możecie. Po prostu zrobimy taki króciutki test, tak, jak to wyglądało na przestrzeni ostatnich kilkunastu odcinków.
Plebiscyt.
Co o tym sądzicie? Dawajcie znać w komentarzach. A teraz przechodzimy do tekstu.
Będę czytał Księgę Wyjścia, 14 rozdział, od 12 po 14 wersety. Czy już w Egipcie nie powiedzieliśmy ci wyraźnie, daj nam spokój, będziemy służyli Egipcjanom, wolimy to niż śmierć na pustyni. Nie bójcie się, odpowiedział Mojżesz. Wytrwajcie, zobaczycie ratunek Pana. On zapewni wam go jeszcze dziś. Tych Egipcjan, których dzisiaj widzicie, nie będziecie już więcej oglądali na wieki. Pan będzie walczył za was. Wy milczcie.
To są tylko trzy wersety, natomiast oczywiście cały 14 rozdział opowiada o tym.
Tak, będziemy mówili o całym 14 rozdziale.
Dokładnie. Natomiast właśnie jest to historia, w której Izraelici już docierają do <clears throat> wybrzeża Morza Martwego, Morza Czerwonego i są już zaraz przed momentem przejścia,
Ale jeszcze na brzegu.
ale jeszcze na brzegu Egipcjanie zaczynają deptać im po piętach i jest pierwsze takie wielkie wyzwanie, wielkie napięcie, które się dookoła nich rodzi. No i zaczynają narzekać, jak to Izraelici mają w zwyczaju, niestety.
Tak.
I Bóg w tym momencie dla mnie pokazuje taką jedną ze swoich fajnych cech, mianowicie pokazuje, że to On będzie walczył za nich i to pokaże w taki <clears throat> niesamowicie dobitny, namacalny, jeden do jednego sposób, bo na samym początku ich tak jakby całkowicie odetnie, nie?
Mhm. Mhm.
Przejdzie na tyły, zagrodzi obłokiem, zrobi taką ścianę między Izraelem a Egipcjanami. Izraelu, ty idź, a ja będę się nawalał z Egipcjanami.
Mhm. No. Ja wam powiem, kochani, że ja staram się wczuć. I ja ogólnie, jak czytam Biblię, to staram się najpierw zrozumieć ludzi, zanim ich tam skrytykuję. Ale w tym przypadku ciężko mi ich bardzo zrozumieć. Powiem wam, że bardzo, bardzo ciężko. Z tego względu, że wyobraźcie sobie te wszystkie plagi.
Słup obłoku po stronie Egipcjan jest ognia, a tutaj... Nie, na odwrót. W sensie, no, rozumiecie, słup po prostu, który cię chroni. Widzisz realne objawienie się Boga. Ciągle coś gadasz do Mojżesza, a Pan Bóg odpowiada i jakby odpowiada na tą twoją konkretną potrzebę. I ja się zastanawiam, jak to możliwe, żeby przez ten cały czas ci ludzie dalej mieli z tym problem. I tak sobie myślę, że albo oni się po prostu bali umrzeć na pustyni, tak jak sami mówią, ale nie rozumieli jeszcze, z jakim Bogiem mają do czynienia. Co to jest za Bóg? Tak właśnie jego imię oznacza, można przetłumaczyć Jahwe, ten zwrot rozszerzony, że okaże się, który się okaże, będę, który będę, jestem, który będę, albo jestem, który się okaże. <clears throat> Bardzo różnie można tłumaczyć, ale w każdym razie to wskazuje na ten charakter Boga i widać, że oni go jeszcze nie znają. I widać, że tutaj strach jest po prostu burzycielem zaufania do naszego Boga. I to jest dla mnie ciekawe, że oni po prostu gadają jakieś głupoty, że oni nie chcieli wyjść, o, Egipcjanie już tu stoją i tak dalej, co nie? Zresztą ja rozumiem, no jednak jest morze przed tobą, jesteś w <laughs> takiej pułapce, że tam nie za bardzo możesz ani w lewo, ani w prawo uciec, nie?
W pułapce trochę.
Okej, rozumiem, ale biorąc pod uwagę cuda, które się wydarzyły, no to jednak powinna być odporność na tę niewiadomą, nie?
Mhm.
No i wydaje mi się, że to jest takie bardzo słabe.
Ale też fajnie widzimy według mnie Boga, który wychodzi naprzeciw tym potrzebom, jakiekolwiek by nie były, z czegokolwiek by nie wynikały, to wychodzi naprzeciw potrzebom tych ludzi, bo w sumie kiedy czytamy później w wersetach w 19 na przykład, wtedy anioł Boga, który szedł przed <clears throat> obliczem Izraela, przeszedł na jego tyły, słup obłoku również odszedł sprzed niego i stanął za nim.
No.
Więc to koncepcja była taka, że Izrael dochodzi do morza, cały czas obok jest, obok nich anioł Jahwe. No i dopiero w momencie, w którym jest ten kryzys, kiedy Izrael wyrzuca Bogu, wyrzuca Mojżeszowi i Mojżesz wstawia się do Boga i Bóg mówi, słuchajcie, ja to załatwię, to niejako to przejście obłoku i odcięcie Izraela od Egipcjan, no wyobrażam sobie, że to mogło być jakimś takim zabiegiem, który pozwoliłby skierować myśli Izraela naprzód i trochę też
Mhm. <clears throat>
zacienić ich ogląd, zacienić ich oczy na to, co się dzieje.
Po prostu, żeby Egipcjanie nie widzieli.
Tak, dokładnie, dokładnie, nie? Więc wyobrażam sobie, że nawet jeśli oni się bali, to Bóg, <clears throat> okej, dobra, rozumiem, nie powinniście, ale jeśli się boicie, to przynajmniej pych, nie będziecie widzieć tego, czego się boicie.
No. No. To jest ciekawe, że właśnie jakby Mojżesz w tym 14 wersecie Mówi, Pan będzie walczył za was, a wy zamknijcie się po prostu, nie? Że jakby Mojżesz już też widać, że jakby czuć, że on też nie ma do końca takiej anielskiej cierpliwości do nich, nie? W takim sensie, że widać, że też niekiedy niepotrzebne gadanie niektórych rzeczy powoduje, że człowiek się nakręca.
Mhm.
I że w tej takiej cichości czekać na odpowiedź Pana Boga, co nie?
Mhm. Dla mnie też bardzo fajną rzeczą jest to, że działanie Boga, które widzimy tutaj, jest taką totalną opozycją, a nawet jeśli nie totalną opozycją, to widzimy taką różnicę między sposobem działania Boga Izraela od wszelkiego rodzaju innych bóstw, w które wierzą ludy ościenne.
Mhm.
No bo tak jak zazwyczaj, jak rozmawialiśmy przed odcinkiem, to Kuba wskazywał na tą koncepcję, że siłę bóstwa mierzyło się siłą militarną albo po prostu potęgą ekonomiczną, siłą powodzenia jakiegoś narodu. Tak tutaj Izrael jest
Mhm.
bezbronną plątaniną ludzi, którzy nie wiedzą, co robić, boją się i tak dalej. I gdyby mierzyć moc ich bóstwa nimi, no to wypadłoby słabo.
No, no.
A mamy tutaj Boga, który inaczej działa.
No właśnie. Jakby tą taką donośność, nie? Tą potęgę Boga właśnie mierzyło się w taki bardzo bezpośredni sposób, że jeżeli twoje wojsko wygrało, to po prostu twój Bóg był mocny. No i wiecie, to jest taki dziwny dość sposób, no bo jak na przykład twoje wojsko ma wygrać, jeżeli naprzeciwko stoją rydwany, co nie? No i właśnie tutaj się objawia ta potęga tego Boga, w którego wierzymy, że jakby On sam właśnie walczył za Izraelitów. I to jest takie niesamowite, że po prostu tam są takie opisy, że te wody się otworzyły, co nie? I koła same odpadały, grzęzły te wozy i tak dalej, że Izraelici nie musieli nic robić, nie? I to jest właśnie ciekawe, że Pan Bóg tutaj nie użył ludzi po to, żeby On sam mógł być wywyższony, nie? No i to jest właśnie dla mnie takie ciekawe, bo możemy z tego przejść płynnie do tego, że Pan Bóg w tej historii jest obecny jako właśnie ten stwórca tej wszech rzeczy, nie? No bo <clears throat> patrzcie, też to tak nawiązuje, że są wichry, które
Rozdzielają?
rozdzielają wody i właśnie Pan Bóg rozdziela wody, wyłaniają się lądy, ląd suchy, po którym można przejść i to tak co najmniej mi przywołuje taki akt stworzenia trochę, te pierwsze fazy aktu stworzenia, gdzie właśnie Bóg pokazuje się, że On ma nad tym władzę, nie? No i to jest dla mnie takie bardzo ciekawe, no bo też <clears throat> to tam jak sobie można postudiować, ale ogólnie w tych mitologiach ościennych, mówiłem, że tego nie powiem, ale jednak powiem, <laughs> Że w tych mitologiach ościennych jest taka ciekawa rzecz, że zazwyczaj <clears throat> w takich sytuacjach, czy w podobnych do tej historii, bogowie tu stają się bogami. Oni stają się bogami i oni jakby mają, albo już są bogami, ale w takim sensie, że zyskują rangę, nie? Dlatego, że najczęściej walczą z jakąś boską mocą. Na przykład ocean był traktowany jako Bóg, nie? Wody były traktowane jako Bóg, czy ziemia była traktowana jako Bóg. I na przykład z zwycięstwa nad na przykład rzeką, co nie? Ktoś tworzy coś, co nie? Ale tutaj mamy właśnie pokazanie Jahwe jako takiego nadrzędnego stworzyciela, że nie ma nic innego, że woda to tylko woda, że ziemia to tylko ziemia. Wiadomo, że stworzona przez Boga, ale wszystko to jest posłuszne Bogu, co nie?
Mhm. Dla mnie właśnie to, co wspominał Kuba, czyli to rozstąpienie wód i taki pewnego rodzaju takie echo, czy taki obraz właśnie stworzenia, który jest w tym obrazie widoczny, obraz w obrazie, pokazuje po prostu tą Bożą moc, która jest ostatecznie wykorzystana do opieki nad Izraelem. Jednocześnie w sytuacji, w której Izrael nie robi nic, jedyne, do czego jest powołany, wezwany, to do posłuszeństwa, do przejścia przez morze za radą i pod dowództwem Mojżesza.
No.
Więc właśnie tak, no
Głupio by było, jakby nie przeszli. Nawet wtedy się buntowali. To już było naprawdę głupie.
tak. Zresztą właśnie ta cała koncepcja od wersetu 21, gdzie czytamy, że Mojżesz wyciąga rękę nad morze, Pan rozpędził morze silnym wiatrem wschodnim, który wiał przez całą noc i osuszył morze, a wody się rozstąpiły. Synowie Izraela szli środkiem, Egipcjanie zaścigali ich. O straży porannej Pan spojrzał na obóz Egipcjan ze słupa ognia, obłoku i pomieszał wojsko Egipcjan i odrywał koła rydwanów, także z trudem się wlekli. Egipcjanie powiedzieli więc: uciekajmy przed Izraelem, gdyż Pan walczy za niego przeciw Egipcjanom. Pan powiedział do Mojżesza: wyciągnij rękę nad morze, aby wody wróciły na Egipcjan, na ich rydwany i na ich jeźdźców. Więc mamy taką całą wizję, w której bardzo dużo się dzieje, jest objaw wielkiej mocy, wszechmocy i między tym wszystkim i właśnie pośrodku tego działającego Boga jest po jednej stronie Izrael, który akurat w tym, na szczęście, w tym aspekcie jest posłuszny i przechodzi.
Trudno byłoby nie być.
Trudno byłoby, tak, to prawda. I właśnie po drugiej stronie mamy jeszcze Egipcjan, którzy próbują walczyć już nawet nie tyle przeciwko Izraelowi, mimo że o tym myślą w taki sposób, to walczą przeciwko Bogu.
Tak.
I taki obraz tego, że to jest takie bezcelowe trochę, prawda?
Mhm.
Że ta moc jest zbyt wielka, żeby przeciwko niej walczyć.
Tak. Mm. Tak, czyli podsumowując dzisiejszy odcinek, takie dwie według mnie najważniejsze lekcje z tego, co czytamy, jest to, żeby <clears throat> uważać na swój strach.
Żeby pilnować się, a jeżeli się boimy, to przychodzić do Boga, a nie zakłócać swoje zaufanie tym strachem, co nie? Żeby rozmawiać z Bogiem o tym, a niekoniecznie mieć do Niego problem. W takim sensie, że bać się tego, co się stanie, co nie? A druga taka bardzo ważna lekcja z tego, co wynika, że skoro Bóg jest twórcą, który potrafi zapanować nad potężnymi wodami, który potrafi zapanować nad ziemią, potrafi zniszczyć od tak po prostu rydwany, poodpadać im koła i walczyć po prostu z wielkimi wojskami wroga, potężnymi, najpotężniejszym, jeden z potężniejszych wojsk tamtego czasu, to że w naszym życiu jako chrześcijan mamy tego samego wspaniałego Boga, który wyprowadził Izraelitów. Więc możemy być odważni w tym, co robimy i nie musimy się bać. W takim sensie, że możemy liczyć na ratunek kogoś tak wielkiego, co nie? Możemy nie mieć pieniędzy, możemy nie mieć wpływów, możemy nie mieć władzy, możemy nie mieć broni, możemy nie być dobrej postury, możemy nie potrafić się bić, ale Pan Bóg jest potężny i na pewno w jakiś sposób jest w stanie nas ochronić. Także będziemy się teraz modlić i najpierw wy się pomodlicie, a potem pomodli się Piotrek.
Panie Boże,
Sorry.
Panie Boże, chcielibyśmy dziękować Ci za to, że Ty masz moc nad wszystkim, że jesteś Stwórcą, który kontroluje wszystko, co się dzieje. I chcemy odnajdywać w Tobie właśnie taką nadzieję i w Tobie odnajdywać rozwiązanie naszych strachów i naszych problemów. Proszę Cię, troszcz się o nas. Wiemy, że chcesz tego i dlatego kiedy my o tym wołamy, o to wołamy, to wiem, że będziesz łaskawym Bogiem, który będzie wypełniał tą modlitwę. Za to Ci, Panie, dziękuję bardzo w imieniu Jezusa. Amen.
Amen.
Dzięki bardzo również i Wam za to, że spędziliście z nami trochę czasu.
Dziękujemy.
Mamy nadzieję, że dzień będzie dla Was dobry i że zobaczymy się już wkrótce. Do zobaczenia.
Trzymajcie się, pa.